Do Centrum Indiby trafiłam przez przypadek. Jestem mamą czteroletniego chłopca, który urodził się przez cesarskie cięcie. Rozważałam operację plastyczną, która przeszkadzałaby mi tak naprawdę w pracy, więc szukałam innych rozwiązań. Centrum INDIBA wpadło mi dosłownie w ręce przez przypadek. Przyszłam, porozmawiałam z Bożeną, pokazałam, jak wyglądam, doradziła mi, udzieliła bardzo szczegółowej konsultacji i w ten sposób tutaj zostałam. Mój brzuch podczas terapii zmienił się niesamowicie. Miałam bardzo duży zwis, który sprawiał, że czułam się na plaży niekomfortowo, rozbierając się sama przed sobą w lustrze. Po półtora miesiąca zabiegów, stojąc rozebrana kompletnie przed lustrem, pierwszy raz w życiu zobaczyłam swoją bliznę. Doprowadziło mnie to do płaczu, oczywiście takiego pozytywnego płaczu, euforii i szczęścia, bo zobaczyłam bardzo dużą zmianę. Z każdym kolejnym zabiegiem zmiana była coraz większa. Wypracowała mi się talia, rozstępy zmieniły swój kolor, zmieniły swoją konsystencję, zwis zrobił się dużo mniejszy. Dzięki terapii stałam się dużo bardziej zadowolona ze swojego wyglądu, szczęśliwsza i nie wstydzę się tego, jak wyglądam.